Siemanko, z tej strony Super Gumball dwieście czterdzieści sześć H D i jesteśmy tutaj na wakacji na, cza-, na czasach to Selaków. Tak to wygląda. I dzisiaj mamy pierwszego sierpnia, będzie tutaj syrena alarmowa, zawyła tutaj cały, tutaj nazwę miejscowości. I jest dopiero godzina, czekajcie, to jest godzina szesnasta pięćdziesiąt dziewięć, to zaraz będzie oto syrenę alarmową. Tutaj jest taki, nie tutaj prawda, bo w programie szukałem tutaj wszędzie. Czekaj, to są tutaj kanały na przykład T V P jeden, T V P, T V P dwa, to są tutaj flagowane tutaj miejscem w Łodzi Powstańcą. O! Już się zaczyna się. To jest... Czekajcie. Już tutaj siedemdziesiąt piąta rodzina wybuchu Powstania Warszawskiego przez P Z U. siedemnasta. To zaraz będzie. Teleexpress na żywo. I tutaj jest flagowane. Pamiętamy ósmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Już, już zaczyna wyć syrena alarmowa. No więc troszeczkę jest cicho, ponieważ... O, słyszycie oto. Dźwięk. siedemnasta zero jeden. Tutaj słyszę syrenę alarmową. To jest daleko i to jest cicho, ale słyszycie oto.
W telewizorze też jest tak samo. Jest, jest to tutaj na Teleexpress na żywo. Tutaj są tutaj, prawda, tutaj, prawda. O, tutaj jest ściana taka. Ach, nie będziemy tak by.
Przyjechały na czas, aż się zdziwiłem.
A na T V P dwa? Czekajcie. Powstanie zwykłych, zwykłych ludzi. Też jest tak samo w T V P jeden, tu też jest. Kanał jest taki samy.
Rafał Paderewski, witam i zapraszam na Teleexpress pierwszego sierpnia.
Już przestało. Już przestało wyć syrena alarmowa. To tylko jest tutaj. Jest. To tylko jest tutaj, ponieważ tutaj o pierwszego sierpnia o siedemnastej tutaj zaczęła wyć syrena alarmowa w każdych tutaj budynków, na przykład tutaj nazwy miejscowości, na przykład tutaj Warszawa, Szczecin i tak dalej, Kraków, samolot lata tutaj. No wiem, teraz tutaj przeszczekają, ponieważ tutaj o to przeszkadza. No i tyle na filmiku. I tak się bywa. I tak powstało. I tak muszę się zostawić. Tutaj nie zostawić, to tylko tutaj, prawda? Dzięki za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że to jest nadal spodobał. I tak, prawda, była syrena alarmowa w Warszawie, tak, prawda? Jest daleko, jest cicho, ale słyszę się o to.
Jeździć na czerwonym rowerze.
Ozbiłem jeszcze tutaj.
I mama wiedziała, <laughs> że wrócę pod wieczór.
Oto.
I na tym się skończy mój kontakt.
Okej, no więc. Trzymajcie się.